No to ogólnie przejdźmy do przedstawienia mojego stanowiska. Tutaj znajduje się mój komputer, który działa pod kontrolą systemu Windows 11. Znajduje się w nim procesor Intel Core i5 9, 10400F, wspierany przez 16 GB RAMu, o taktowaniu 3600 MHz od Goodrama. Oprócz tego mamy RTX 3060 oraz 500 GB dysku SSD. Tutaj jest moja klawiatura, jest to SPC Gear GK650K Onyx White Pudding Red. Przełączniki czerwone też słyszę.
Moją główną myszką jest Roccat Kain 100, ale oprócz tego posiadam również Blodia 70, Roccata Con Pro oraz Logitecha G102. To jest drukarka, której używam do szkoły. Jest to HP Smart Tank chyba H510. Jeżeli się pomyliłem, to wyświetli się napis. Tutaj mam słuchawki, czyli Genesis Neon 200 RGB bodajże. Moją podkładkę, czy jakiś Genesis Carbon. Szczerze już nie pamiętam, co to jest jakiś Genesis, na pewno Genesis Carbon tutaj widać. No i mój fotel, na którym siedzę i nagrywam swoje filmiki, jest to Diablo. O cholerka, żebym ja pamiętał, jak on się nazywa dokładnie. Jakby ja wam to wszystko podlinkuję w opisie, zrobię wam listę na x-kom, jeżeli wszystko będzie aktualne i wam przedstawię moje całe stanowisko. No i oprócz tego jakąś taśmę LED tutaj w Empiku kupioną. No i pilot do niej. No i biurko z Ikei. No i kontenerek, nawet nie wiem skąd. Tak więc tak się prezentuje moje stanowisko, którym nagrywam filmy. Bardzo wam wszystkim dziękuję za 120, 100 czy 125 subskrypcji. I love you all.